Przyjechałem na Hel w dziewięćdziesiątym drugim roku do zawodowej służby wojskowej, tak, to można powiedzieć, że jestem tutaj mieszkańcem, jak my to, czy inni określają, mieszkańcem napływowym. Przez szesnaście lat służyłem tutaj w marynarce wojennej na okrętach w dywizjonie ścigaczy. Tu się ożeniłem, tu osiadłem od dwudziestu praktycznie pięciu lat, tak. Moja przygoda z, z pracą w stacji morskiej zaczęła się w zasadzie w dwa tysiące jedenastym roku. Zostałem zatrudniony tylko jako pracownik sezonowy na lato dwa tysiące jedenastego, ale spodobała mi się ta praca. W innej pracy się już nie widziałem. Zostałem skierowany na kilka kursów szkoleń i w ten sposób już zostałem tutaj pracownikiem, powiedzmy, stałym. Znajdujemy się w domu Morświna, w jedynym takim budynku w Polsce, w muzeum poświęconym bałtyckiej populacji morświna. Jest to budynek stworzony przez profesora Krzysztofa Skórę. W dwa tysiące trzynastym roku został otwarty dla szerszego grona zwiedzających i ma na celu ukazanie naszemu społeczeństwu bałtyckiego morświna tak, że mamy takiego walenia w Bałtyku, jego, jego historię, zagro-, codzienne zagrożenia. Morświn, jest to waleń, uzębiony waleń, tak, tak jak kaszalot. Prowadzi skryty tryb życia, nie jest tak towarzyski jak delfin, w zasadzie nie będzie tam towarzyszył przy łodzi, nie będzie wyskakiwał z wody dla popisów. Jest skrytym zwierzęciem, dorosły osobnik osiąga rozmiary do metr osiemdziesiąt i no, w zasadzie na ten rok, z tego co wiemy po naszym projekcie badawczym, w Bałtyku przybywa, może przybywało czterysta czterdzieści siedem osobników dokładnie w strefie Bałtyku. Cały czas bazujemy na tej sumie z, z roku dwa tysiące piętnastego z prowadzonych badań. W porównaniu do cieśnin duńskich, gdzie żyje ich około czy nawet ponad trzydzieści tysięcy i w porównaniu do Morza Północnego, gdzie morświnów jest dwieście tysięcy, tak to nasza bałtycka populacja jest na skraju wyginięcia, jest krytycznie zagrożonym gatunkiem na chwilę obecną. No, wymaga ochrony stałej, tak. Bałtyk staje się morzem, czy jest morzem już jak najbardziej ruchliwym. No, zagrożenia morświna na dzień dzisiejszy. W zasadzie to są sieci, tak, przyłów, przypadkowe złapanie w sieci rybackie. W ten sposób, no, morświn Bałtyku powoli umiera. W ochronie morświna stosowane jest w zasadzie pojedyncze rozwiązanie, tak, stosowanie pingerów. Są to akustyczne urządzenia przyczepiane do sieci rybackich. Tak, wysyłają one wiązkę sygnału słyszalnego tylko dla morświna.
No, jedyny, jedyny mankament jest taki, że nie są stosowane na wszystkich jednostkach pływających rybackich, tylko na jednostkach powyżej dwunastu metrów i jedynie na Zatoce Pomorskiej, tak? Nie jest jeszcze to objęte tym programem stosowania tych, czy obowiązkiem stosowania tych urządzeń wszystkie jednostki rybackie i całe Morze Bałtyckie. Ze względu na to, że sieci w tej chwili narzędzia połowowe są coraz cieńsze i coraz mocniejsze, a w związku z tym stanowią dla morświna no niestety śmiertelną pułapkę, mają na celu ostrzeganie morświna o tym, że gdzieś na drodze, je, jego drodze jest jakaś przeszkoda, tak? No, w tym przypadku akurat y, sieci. Żeby ocalić bałtyckiego morświna, bałtycką populację naszych morświnów, tak, mm, potrzebna jest współpraca na wielu polach, na wielu płaszczyznach. No, najbardziej chcielibyśmy, żeby nam się układała współpraca z rybakami, ze środowiskiem rybackim, tak? Zgłaszanie każdorazowego, każdorazowego przyłowu, no, stosowanie alternatywnych środków połowowych, no ale to jest jednak, to jest jednak jest praca przed nami. Co roku obchodzimy Międzynarodowy Dzień Bałtyckich Morświnów Ascobans. Odbywa się to w Gdyni na Skwerze Kościuszki w trzecią niedzielę maja każdego roku. Jest to nasze przedsięwzięcie ze współpracy z Ascobans. Organizujemy wtedy w plenerze wystawę, tak, edukujemy ludzi, rozdajemy ulotki, pokazujemy sprzęt, który jest stosowany do ochrony morświnów, czy też do badań nad morświnami. Mamy takie urządzenie tutaj, które można, prezentuje głos morświna. Jest to specjalnie przerobione dla częstotliwości słyszalnej dla ludzkiego ucha. No brzmi to trochę, powiedzmy, śmiesznie, tak, no ale jedynie w ten sposób możemy ukazać, jak morświn wydaje, jakie morświn wydaje dźwięki. Wracając do tego właśnie głosu, dźwięki, które by nie były w ten sposób prze, przerobione na słyszalność ludzkiego ucha, brzmiałyby po prostu jak pojedyncze kliki.